Dzień obecny.
Is that it?
Czy to ona? Tak. To Nibylandia.
Why are you slowing down?
Zwalniasz?
In case you didn't know, my son's life is in danger.
Zapomniałeś, że ratujemy mojego syna?
Oh, I know. My hot-headed queen.
Wiem, ma porywcza królowo.
The plan is to bring us to the far side of the island, link up with the widest part of the river, and sail right through, taken by surprise.
Po drugiej stronie wyspy jest szeroka rzeka. Wpłyniemy nią i zaskoczymy go.
The irony.
Cóż za ironia.
What irony?
Jaka?
Oh, I spent more time than I care to remember trying to leave this place and to kill Rumpelstiltskin.
Spędziłem szmat czasu, próbując stąd uciec i zabić Rumpelsztyka.
And here I am, sailing right back into his heart with him as my guest of honor.
Teraz wróciłem razem z nim, choć liczyłem na szczęśliwe zakończenie.
It's not quite the happy ending I was hoping for.
Greg Mendel said something funny to me.
Greg Mendel powiedział, że
He said I'm a villain,
jestem czarnym charakterem, a im nie są pisane szczęśliwe zakończenia.
and that villains don't get happy endings. You believe that?
Czy to prawda?
I hope not.
Oby nie.
Or we've wasted our lives.
Inaczej zmarnowaliśmy życie.
We'll find him.
Odnajdziemy Henry'ego.
No, you won't.
Nieprawda.
Oh, well, that's a great use of our time.
Zdążyłeś się przebrać?
A wardrobe change.
I'm going to get Henry.
Sam odnajdę Henry'ego.
We agreed to do this together.
Mamy współpracować.
Actually, we made no such agreements.
Nie zawrę takiej umowy.
Why are you doing this?
Dlaczego?
Because I want to succeed.
Chcę odnieść sukces.
What makes you think I'm gonna fail?
Well, how could you not?
Ja zawiodę? To oczywiste.
You don't believe in your parents?
Nie wierzysz w rodziców, w magię, ani w siebie.
Or in magic? Not in yourself.
I slayed a dragon. I think I believe.
Zgładziłam smoka.
Only what was shown to you.
Akceptujesz to, co zobaczysz.
When have you ever taken a real leap of faith?
Czy kiedykolwiek przyjęłaś coś na wiarę?
You know, the kind where there's absolutely no...
Bez żadnego dowodu.
I've known you some time, Miss Swan.
Znam cię od dawna.
And sadly, despite everything you've you're still just a
Wiele przeszłaś, ale pozostałaś zwykłą poręczycielką.
bail bonds person looking for evidence.
Szukasz dowodów.
Well, dearie, that's not going to work in Neverland.
W Nibylandii daleko tak nie zajdziesz.
I'll do whatever it takes.
Zrobię, co będzie trzeba.
Well, you just need someone to tell you what that is.
Jeśli ktoś ci powie, co to jest.
Sorry, dearie.
Wybacz, skarbeńku, nie będziemy cię trzymali za rękę.
Our foe is too fearsome for hand-holding. Neverland is a place where imagination runs wild.
Nibylandią rządzi wyobraźnia, a ty jej nie masz.
And sadly, yours doesn't.
Oh. Don't stop my account.
Nie przeszkadzaj sobie.
Wouldn't think of it.
Ani myślę.
What are you doing?
Co robisz?
Getting ready for a fight?
Szykuję się do walki.
Well, I've never known you to need to get ready for a fight.
Nie musisz się szykować, jesteś z natury waleczna.
I thought it was a natural state. Don't let Rumpelstiltskin get you down, love.
Rumpelsztyk cię dołował.
What do you want?
Czego chcesz?
Give you something.
Dać ci coś.
You know, Baelfire and I once spent a lot of time together.
Spędziłem z Baelfire'em sporo czasu.
He was always Neil to me.
Dla mnie jest Nilem.
Yeah, right.
Racja.
This was his.
Należała do niego.
I didn't realize you were sentimental.
Jesteś sentymentalny? Nie.
I just thought you could use it where we're going, you know.
Pomyślałem, że ci się przyda.
To fight.
No wiesz, do walki.
Thanks.
Dzięki.
To Neil.
Za Nila.
To Neil.
Za Nila.